Cześć serduszka, teraz wam opowiem wysocie, jak się serwer robi. Serwer Lichwały, tak dokładniej wam opowiem. Już kiedyś przedstawiałem, jak się robi serwer, pamięć wysoci, ale teraz dokładniej wam opowiem. No, serwer wysoci, jak się robi wysoci, mój serwer. Najpierw powiem stary serwer, jak wyglądał. Stary serwer jak wyglądał. Stary serwer wyglądał tak, takie U były i te takie łączenia wysoci. Taki w szeregu wysoci wpisu wysoci U było wysoci. I tylko jedna taka kostka stanowiła się serwer. No i ona dawała wysoci, gdzieś tak wysoci, może wysoci i tamte no 20 taro dawała. I później te kostki łączyło się z sobą wysoci, żeby serwer z sobą współpracował. I prądy się doprowadzało. Wiele prądów się małych doprowadzało do tego serwera, do tych U, bardzo wiele prądów się doprowadzało, bardzo wiele prądów, tak żeby się nie przepalił. Tak żeby się nie przepalił. Żeby były skuteczne prądy. No i tutaj to tak wygląda stary, ta mieszanina kabli, bo prądów trzeba dodać dużo i przysiusio. Co ja by coś prądy, by coś rozwiązałem to tak, żeby coś tutaj płynie, by coś w tych małych kratkach płynie inny prąd, płynie całkiem inny prąd i by coś tutaj w tej kratce płynie inny prąd, tutaj by coś patrząc się by coś na taki układ wysokości połączeń, to płynie inny prąd, patrząc się dalej, dalej wysokości, to jest wysokości taka kratka, taka kratka, taka kratka, patrząc się dalej wysokości, to jest taka kratka. I tu wszędzie inne prądy płyną. Tu wystarczy serwer pod jeden prąd podłączyć i wysokości płyną wiele prądów. I tutaj tak samo wysokości, później <clears throat> tutaj wysokości robi się nacięcie, pewne nacięcie, grubość nacięcia się robi, pewna grubość nacięcia się robi, żeby wysokości był inny prąd, inny prąd w każdej kratce. Różnica prądów wysokości w każdej kratce, żeby była inna niż tutaj wysokości. To się robi nacięcie, a wysokości to jest tak właśnie kratka w kratce i te kratki w tej kratce wysokości występują. I ta kratka może w następnej kratce występować. No, tak to wygląda. A najlepiej stosować 100 takich kreseczek, 100 takich cięć wysokości na no 10 na 10 takich kratek, to 100 takich kratek wyjdzie na wysokości 10 kratek, na 10 kratek wysokości takich 10 kratek Tak, takich 10 kratek, takich 10 kratek najlepiej stosować wysokości i wysokości na 10 kratek i później znowu 10 kratek na 10 kratek, ale trzeba pamiętać wysokości, że tu będzie inna głębia wysokości ten, no, inna głębia wysokości wcięcia, niż wysokości tutaj wysokości głębia wcięcia, niż tutaj w głębia wcięcia, niż tutaj w głębia wcięcia. Tu będzie wysokości mniejsza, mniejsza. Tu musi być wysokości ten, <clears throat> większa czy mniejsza głębia wcięcia, bo to jest bardzo istotne, bo inaczej nie działa wysokości. <clears throat> Bo inaczej nie działa. <clears throat> Tu musi być wysokości ten, no, nacięte wysokości mniej, tu musi być nacięte mniej niż tu. Tu musi być nacięte więcej. W tej małej wysokości musi być głębsze nacięcie. Tej małej kratki musi być głębsze nacięcie niż wysokości tutaj tego wielkiego, czy później wysokości tutaj tej wielkiej kratki. A tu już nie ma nacięcia, ale jakby mieściła się jeszcze w innych kratkach, to tu musi być mniejsze nacięcie, musi być mniejsze nacięcie. I z boku wysokości tak samo wysokości można stosować wysokości 7 wysokości wgięć, 7 wgięć, tak jak widzicie wysokości wgięć, na głębie, na głębie, na głębie wysokości, na głębie wysokości, 7 wysokości tych, no, też i wysokości środkowa wysokości, środkowe wysokości, środkowe nacięcie, siódme nacięcie, siódme nacięcie musi być wysokości największe, największe musi być. Największe, najmniej, najbardziej wychodzić, a resztę można piłować. Tu po boku wysokości można piłować. Piłować i coraz ten, bo to jest tak wysoki. No, siódme wysokości jest tak i tutaj jest jedna płyta, to jest płyta wysokości jedna, to jest płyta, tu jest później jest druga płyta, dalej jest druga płyta, dalej jest jeszcze jedna płyta, dalej jest jeszcze jedna płyta, dalej jest, do tego przychodzi jeszcze jedna płyta. No i tak, że głębia wysokości tego jest taka, że w środku wysokości musi być wysokości najwięcej materiału, a z boku musi być, a z przednich płytach by coś mniej materiału musi być. No i wtedy by coś można tu zrobić 7 by coś wgłębień i z drugiej strony też 7 wgłębień. No, bo tak, bo to leci tak, bo to leci tak by coś. No, bo to jest tak by coś, widzicie? Widzicie tutaj by coś tą płytę, tutaj były te kwadraciki, tu były te kwadraciki, a tu jest wysokości środek. On jest wypukły wysokości. I na tą stronę leci 7 wysokości, 7 wklęć, 7 by coś takich wkleśnięć do wysokości najmniejszego, najbardziej spiłowanego wysokości wgłębienia, a z drugiej strony też 7 leci ich wysokości do ten. Tu wysokości ta płyta jest najmniejsza jest ta płyta, a ta środkowa jest największa wysokości. Ta do środka idąca jest największa wysokości płyta. I tak to wygląda. Ja graficznie tak nie umiem przedstawiać, to tylko tak schematycznie to pokazałem, o co mi chodzi. To się no, bo wysokości już tłumaczę, bo już tłumaczę. <clears throat> Prąd wysokości z takiego wysokości, z takiego układziku wysokości prąd wysokości, z takiego układziku <clears throat> 4 na 4, 4 na 4, tak, 4, ale dobra, nie tłumaczę. Tak to wygląda, tak to wygląda. No, to tutaj tak wysokości stosuje się wysokości właśnie takie te wysokości wcięcia. Im gęstsze jest wysokości, tym wcięcie jest wysokości większe, tym wcięcie jest większe niż wysokości ten. Niż wysokości są większe kratki, to wcięcie jest mniejsze, to wcięcie jest mniejsze i wysokości stosuje się jeden prąd, tu stosuje się na przykład właśnie te 220 voltów stosuje się, 220 voltów stosuje się i wysokości ten jeden prąd wysokości po całym serwerze leci. Po całym serwerze leci. I to jest wysokości serwer Lichwały wysokości. I on ma bardzo dużą pamięć wysokości. Bardzo dużą ma pamięć. Od tej wysokości ma wysokości gdzieś tak wysokości, no nie wiem wysokości, ale wysokości tak o wiele większą pamięć. Tu jest na przykład właśnie te 20 taro, to ten będzie miał wysokości jakieś wysokości 200 taro. To będzie miał 200 taro. To będzie miał 200 taro. No i tak to wygląda, tak to wygląda. I nie trzeba prądu ani innych kabli, w ogóle, w ogóle. No i tak to wygląda. A co tu chciałem powiedzieć, a ja mam do tego jeszcze układ scalony, bo jeszcze się do tego stosuje taki trójkąt, ale tak podłączony, żeby, o tak, taki trójkąt się stosuje. Tu musi być powyżej 135 stopni, tu powyżej 135 to czy 136 stopni musi być, 136 stopni musi być i tak, i tak, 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 Taki wysokości. I jeszcze on najlepiej, żeby był wysokości pokreślony na kwadraty, żeby był pokreślony. No, nierówne kwadraty wysokości, nierówne kwadraty. Ale żeby był pokreślony, mogą być równe. Żeby był pokreślony na kwadraty. <clears throat> Lepiej nierówne kwadraty. No, na kwadraty, żeby ten trójkąt był i wtedy wysokości, to on służy jako chip, ten sygnał się rozchodzi. W nim się sygnał rozchodzi. No, na równe kwadraty, najlepiej nie na równe, tylko najlepiej na równe kwadraciki, takie same jak tutaj, tej samej wielkości, to go dzielić wysokości, na centymetr na centymetr wysokości. No i wysokości on go się podłącza tutaj, tutaj wysokości, czy bardziej go się podłącza tak i tak go się podłącza, tak i tak, a tutaj się podłącza chip, do komputera się podłącza, to do komputera się podłącza. Tu do komputera się podłącza ten trójkąt, a tutaj wysokości wyjście jest wysokości do serwera. Do serwera wysokości. No, on wysokości rozpakowywuje wysokości sygnały rozpakowywuje i powoduje też, że jest więcej. Aha, tutaj właśnie jeszcze tego nie powiedziałem. Tu wysokości, bo tak wysokości jakby była no, tak jak tu jest jeden prąd wysokości, jeden prąd wszędzie płynie, a tu płyną wiele prądów i jest skuteczniejszy, więcej się danych zapisze, od szybkości zapisu jest większy. Większa jest szybkość zapisu wysokości, bo każdy kwadrat, trójkąt ma swój osobny wysokości prąd. Swój osobny prąd ma wysokości i tym prądem można zapisywać, a inne prądy też podchwycą i zapiszą wysokości w tym trójkącie. No, w tym wysokości tym. No, tu wysokości, no, tak, ten kwadracik wysokości, ten kwadracik wysokości stosować wysokości pocięty, to i cewki nie trzeba, bo tu jeszcze można zastosować cewkę. Cewkę można jeszcze zastosować. I im szersza, tym lepsza. Nie na wysokość ona nie działa, tylko na szerokość działa ta cewka, na szerokość. Na szerokość. <clears throat> No, cewkę na szerokość wysokości, na wspólnym uzwojeniu wysokości jakiegoś materiału wysokości przewodzącego prąd, czyli żelaza, na gwoździu nawinięta, no, to śrubka wysokości nawinięta, wysokości żelazna wysokości i na szerokość działa. Też bez przesady wysokości, bo później prądów wysokości będzie tak dużo wysokości dla jednego oczka, że przyjemności będą się nakładały i będzie się przegrzewał serwer.
Taki wysokości centymetrowy, wysokości dwucentymetrową cewkę wysokości na szerokość tego działa, nie na wielkość wysokości, nie na wielkość uzwojeń, tylko na szerokość uzwojeń działa i koło siebie muszą być, bo drut to musi być nie oblaminowany wysokości, że stanowiły się, bo jak cewka jest nawinięta, to też stanowi się takie oczka pojedyncze wysokości, nawinięte wysokości na gwóźdź wysokości i też ma swoje prądy wysokości. I te prądy z cewki wysokości będą działały na to oczko będą działały dodatkowo i tak to wygląda wysokości. No, <clears throat> że dodatkowe wysokości prądy, które będą zapisywały wysokości dane. Czyli miejsce, będą miały miejsce wysokości na tym kwadraciku. Prądy znajdą miejsce na tym kwadraciku i zapiszą wysokości dane. A dane się tak zapisują wysokości, dane się tak zapisują, że wysokości <clears throat> jak jest atom, jeden atom, to na drugi atom wysokości, drugi atom wysokości jest tak, o tak, takie przesunięcie wysokości, no tutaj tak obraca się atom wysokości, to informacja się zapisuje. W zależności co i jak świadczy wysokości, to się przesunie wysokości ten atom między, jeden atom między drugim wysokości, no tego wysokości, tego przyjemności tego serwera i tego kwadracika i się zapiszą informacje. Tak to wygląda w zapisie wysokości. Tu znaczy wysokości, to wysokości, ten atom, <clears throat> no kolory to dają, kolory wysokości to dają. Pigmenty wysokości zdjęcia na przykład dają. I cały jakby Terminator był w przewodzie, to by widział całe zdjęcie wysokości z ułożenia tych przesunięć wysokości tych wysokości kwadracików. Tak to wygląda. Tak to wygląda. <clears throat> No, buźka, buźka. No i to jest mój serwer. Buźka, buźka. Serwer Lichwały. Jak cię zainteresowało, to zasubskrybuj kanał. Zasubskrybuj kanał, jak cię zainteresowało, bo tu jest dużo fajnych filmików, jak darmowa energia jest, jak działa napęd do UFO na moim kanale i <clears throat> na kanale Boże Jehowa Nauka. Boże Jehowa Nauka. No, to masz dużo takich ciekawych przewodniczych i są psychologiczne filmy, te neurologiczne, to sobie poglądaj. No i tak serduszka. Ja tutaj mam wysokości do tego serwera wysokości jeszcze specjalne układy wysokości, które jego pamięć wysokości mogą ponieść o 800 tysiąc razy. 800 tysiąc i nawet więcej wysokości. Tylko że już to zajmuje miejsca, wiecie? Ale mogą, które podniosą jego pamięć. To są specjalne układy scalone wysokości. No i tak to wygląda wysokości. O 1000 i 10 tysięcy, a i wysokości, jak tam wysokości ktoś będzie dla ścisłościa, to, no, to 10 tysięcy razy tam liczę. 100 tysięcy razy nie wiem. To trzeba byłoby badać. No, buźka, buźka.
No, a do sprzedania to mam by coś za 5 milionów by coś ten euro. No jak ktoś zainteresowany, to proszę. Proszę bardzo. Buźka, buźka.